Cześć, witajcie. Z tej strony Artur Markiewicz, członek ISSA Polska. W ramach ISSA Polska organizujemy cykl spotkań, cykl edukacyjny dotyczący świadomości, świadomości zagrożeń, świadomości tego, co może pójść nie tak w świecie IT. Będzie to cykl kilku spotkań, które będą prowadzone językiem dla nieinformatyków, będą mówiły o tematach informatycznych, będą łączyć tematy, które są istotne z punktu widzenia zagrożeń dla zwykłych pracowników, dla ludzi, którzy nie wiedzą, jak działa technologia, również dla osób z IT, które też są zainteresowane tym tematem. Będziemy przeplatać tutaj tematy związane z socjotechniką, z oszustwami, z ransomwarem, z technicznym aspektem tego wszystkiego, operacyjnym podejściem, kwestie okupów, ataków, podatności, działania w tych obszarach. Wiele tych tematów będzie się łączyć. Najbliższe spotkanie będzie dotyczyło świadomości samych ataków z perspektywy phishingu. Poprowadzę je wspólnie z Grześkiem i zapraszamy do śledzenia wydarzeń, śledzenia informacji w tym kanale, w którym zobaczyłeś to nagranie i uczestniczenia w wydarzeniach. Do zobaczenia. Cześć!